Jak byłam dzieckiem, chciałam zostać archeolożką.
Detektywem i rozwiązywać zagadki niczym prawdziwy Sherlock Holmes.
Łyżwiarką figurową.
Jestem kierowniczką działu analiz. Na dwunastu pracowników dziesięć to są analityczki, co przełamuje taki schemat mężczyzn w sferze analizy.
W okresie szkolnym pamiętam, gdy osiągnęłam sukces w konkursie matematycznym i spotkało się to z dużym zdziwieniem, ponieważ przeważnie w tych konkursach wygrywali przecież chłopcy.
Studiowałam fizykę na Politechnice. No, no, w moim kierunku było sto pięćdziesięciu mężczyzn i pięć kobiet.
Jako dziecko chciałam zostać prawnikiem. Będąc w liceum bardzo chciałam zostać nauczycielką matematyki w szkole. Na studiach bardziej spodobało mi się jednak praca jako analityk i w tym kierunku postanowiłam się rozwijać. Weronika Kuczyńska, specjalistka do spraw pricingu w Ergo Hestii. Pracę w Hestii rozpoczęłam jeszcze na studiach. Była to moja pierwsza praca w zawodzie. Moją pasją jest aktywne spędzanie czasu. Bardzo lubię jeździć na rolkach, grać w tenisa. Staram się też często wybierać rower zamiast auta. W wolne wieczory lubię układać puzzle lub malować obrazy po kropkach. Jest to forma relaksu i odetchnienia od komputera, która uczy cierpliwości, wytrwałości i ogólnego spokoju. Często praca analityka kojarzy się z zawodem tylko dla mężczyzn, jednak ja nie odczułam tego w swojej pracy, ponieważ od początku pracuję w zespole, w którym większość stanowią właśnie kobiety.
Brałam udział w konkursach typu Kangur, w których mogę powiedzieć, że byłam nawet dobra. <laughs> Bardzo dobra. <laughs> Justyna Zyziuk, analityczka w Ergo Hestii. Ja jestem osobą na pewno szaloną. <laughs> Wydaje mi się, że w życiu trzeba spróbować wszystkiego, żeby zobaczyć, co e, tak naprawdę się lubi i, i co odpowiada. E, ja po prostu lubię zajmować się wieloma rzeczami. Sprawia mi to przyjemność. Staram się cały czas być w ruchu. E, jeżdżę na rowerze, czytam książki, e, lubię malować obrazy, e, gram na perkusji. Pasje, które wykonuję, e, oczywiście mają przełożenie na moją pracę. E, każda nowa rzecz, której się uczymy, ma wpływ na jakąś część naszego życia. Jeżeli chodzi o majsterkowanie, to zwiększa moją wyobraźnię przestrzenną, co jest też bardzo ważne w robieniu różnego rodzaju analiz. Kiedy kogoś poznaję, e, mówię, czym się zajmuję i zazwyczaj spotykam się ze zdziwieniem, e, zwłaszcza po stronie męskiej.
Wydaje mi się, że przyczyną jest to, że zawód analityka jest uważany za typowo męski zawód. Coraz więcej kobiet kształci się w kierunku bycia analitykiem. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajne, ponieważ zmieniamy wizerunek typowego analityka jako mężczyzny, co mnie bardzo cieszy.